Marcinie, synu Mieczysława, czy postawa Polonii Warszawa w obecnym sezonie jest dla Ciebie zaskoczeniem?
Nie do końca. No, każdy gdzieś tam jakieś słabsze momenty ma, niektórzy mają lepsze. Ale z drugiej strony nie możemy się oglądać na przeciwnika, patrzeć, jak im idzie, tylko musimy być egoistami i martwić się o siebie.
Jak wytłumaczysz fakt, że zespół, który jest teoretycznie silny kadrowo, ma zespół pretendujący przynajmniej na papierze do walki o europejskie puchary, tak dołuje?
No wiele czynników na to się składa, no i być może dyspozycja dnia, i otoczka, i sytuacja wewnątrz klubu, jakieś nerwowe ruchy. No, mnóstwo jest czynników, ale myślę, że takiego jedynego tutaj nie znajdziemy.
Czy fakt, że klub posiada zapalczywego właściciela, który podejmuje pewne decyzje nerwowo, który w jakiś sposób ingeruje w politykę personalną drużyny, może mieć duży, znaczący wpływ na to, że oni grają słabo?
Trudno mi powiedzieć o tym, no, natomiast mogę sobie wyobrazić tylko, że jeżeli inwestuje swoje prywatne pieniądze, to może się denerwować, bo myślę, że każdy z nas by być może reagował podobnie. Gdyby inwestował swoją kasę w zespół i no, miałby prawo oczekiwać jakichś wyników.
No dobra, no to tak załóżmy, że będziesz kiedyś pierwszym trenerem, bo wydaje mi się, że to jest taka naturalna kolej rzeczy. Przychodzi do ciebie właściciel pokroju pana Wojciechowskiego i mówi tak, że w meczu z Polonią, czy z Polonii z Lechem Poznań na prawej obronie zagrał Sokołowski, od następnego meczu chce, żeby grał Radek Młynarz. Co robisz?
No to są trudne sytuacje. No, nie byłem nigdy w takiej. Być może kiedyś się znajdę, tak jak mówię, że no, los trenerski jest taki nieprzewidywalny. Nie wiem, trudno mi w tej chwili powiedzieć, nie zastanawiałem się nad tym. Wolałbym, żeby tak nie było, o tak.
Piłkarze Polonii Warszawa, między innymi Daniel Mąka, mówią otwarcie, że oni stoją za Bakero murem, ale czy to nie jest tak, że trener, który daje sobie ingerować w politykę personalną, w to, kto ma grać na boisku, traci w jakiś sposób autorytet?
No, myślę, że w jakimś procencie na pewno, bo
Wiesz, zawodnicy patrzą, że prezes powiedział, że będzie grał Radek Młynarz na przykład. Czytają przez cały tydzień w gazecie, że będzie grał Młynarz na prawej obronie zamiast Sokołowskiego. Przychodzi mecz z Lechią w Gdańsku i faktycznie ten Młynarz wychodzi. Teraz prezes Wojciechowski mówi, że nie zagra Cortez już, Bakero nie powinien stawiać na Corteza. No i wydaje się, że ten Cortez nie zagra.
może tak być. No. <laughs> Jeżeli tak się wydarzy, no to można takie teorie snuć, że nie jest dobrze, jeżeli prezes chce ingerować, czy właściciel klubu chce ingerować, kto będzie w jedenastce na boisku przebywał. To jest problem na tą chwilę Polonii, a Bogu dzięki nie nasz.
Powiedz mi, patrzysz, bo widziałeś mecze Polonii Warszawa, patrzysz na to, na ten zespół jako faktycznie na zespół, czy na jako zlepek indywidualności?
Jak najbardziej i na zespół, i w niektórych wypadkach na indywidualności, bo takie też ten zespół posiada. Natomiast my, tak jak powiedziałem wcześniej, będziemy się martwili o siebie, bo jesteśmy egoistami. Tak jak my musimy zagrać. Przepraszam.
Powiedziałeś o indywidualnościach, które znajdują się w Polonii Warszawa i które mogą w jakiś sposób odpukać, przesądzić o losach sobotniego meczu. Na kogo byś szczególnie uważał?
Na pewno do wyróżniających postaci należy Mierzejewski i myślę Jodłowiec na tą chwilę, chociaż i w liniach obronnych czy Dziewicki to są takie punkty dość mocne. No, to są zawodnicy doświadczeni, którzy mają już takie ogranie ligowe, także oni mogą być niebezpieczni.
Polonię Warszawa kiedyś prowadził twój tato. Czy ty patrzysz na ten klub z jakimś sentymentem?
Nie, aż tak bardzo nie. Natomiast no, mam w pamięci mecze Polonii z tamtych czasów.
To które takie najbardziej utkwiły w pamięci?
No, mnóstwo ich było mecze derbowe, <laughs> jedne zakończone pozytywnymi wynikami dla Polonii, jedne niekoniecznie, bo Polonia na Legii przegrała 7-2 kiedyś, pamiętam, w 2005 roku.
No dobra, skupmy się na nas. Co słychać w obozie Zagłębia przed kolejnym meczem na Dialog Arena? Bardzo ważnym.
Na pewno jest nastawienie bojowe, bo mamy świadomość tego, w jakiej jesteśmy sytuacji w tej chwili i co musimy zrobić, żeby wyjść na fajną prostą i mieć głębszy oddech.
Co musimy zrobić zatem? Oprócz tego, że musimy wygrać z Polonią Warszawa, a później poprawić to w Bełchatowie.
No, w zasadzie już wszystko powiedziałeś.
No dobrze, no ale może jakieś szczegóły.
Nie, no musimy zagrać na pewno jako zespół zdecydowanie i tyle. Wspierać się wzajemnie, pomagać sobie i cieszyć się z 3 punktów.
A jak wygląda sytuacja w głowach zawodników? Wygrali dwa bardzo ważne mecze. Mówisz, że panują bojowe nastroje, a czy nie ma jakiejś takiej obawy, że gdzieś ktoś to odfrunie wyżej?
Myślę, że nie. Mają świadomość, to są profesjonaliści, mają świadomość tego, że jak piłka wygląda, że można wygrywać, można przegrywać i nie sądzę, żeby po 2 meczach od razu zwariowali.
A co twoim zdaniem było kluczowe w tych dwóch meczach z Ruchem i Arką, wygranych bardzo pewnie przez Zagłębie Lubin? Co zadecydowało nasze zwycięstwo?
Zespół.
Mówisz. No to dobrze, to dobra wiadomość dla kibiców. Powiedz mi jeszcze, jak wygląda sytuacja kadrowa przed tym spotkaniem? Czy jacyś zawodnicy narzekali na urazy? Jakiś występ jest zagrożony?
No, na tą chwilę jakichś takich wielkich urazów nie ma, natomiast no, ślizgi, które chłopcy robili na sztucznej nawierzchni, troszeczkę ich tam skórę pozdzierało, ale to są drobiazgi, to nie są kontuzje, które mogą zagrozić, jeśli chodzi o występ w najbliższym meczu.
Mecz w sobotę o godzinie 19:15. Siedzimy przy stole, przy którym odbyła się zazwyczaj konferencja prasowa. Siedzisz na miejscu przeznaczonym dla trenera Marka Bajora. Jak myślisz, jakie słowa powie po tym spotkaniu z czarnymi koszulami?
Mam nadzieję, że będzie miał satysfakcję ogromną po zdobyciu 3 punktów.
Dziękuję.